Cześć, witam was w siódmym odcinku z naszej serii z Resident Evil siedem, osiem, znaczy dlaczego ja się zawsze mylę, osiem Village. Zawsze się mylę, słuchajcie, już przyzwyczajony jestem do siódemki. Muszę się,
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
muszę się przyzwyczaić mówić
Please do take a look at my new stock.
o ósemce, bo czasami się tak mylę, słuchajcie. E, zauważyłem i mamy dziewiętnaście tysięcy. Zauważyłem, że tutaj jest ym, taki bagaż. A popatrzyłem sobie na YouTubie trochę i okazało się, że ten bagaż zwiększy nam miejsce w ekwipunku, także bierzemy to.
God created man's back to carry burdens, but to think you want to till next we meet.
No i patrzcie, ile mamy miejsca. A zrobiłem to dlatego, żeby przygarnąć do siebie moją snajperkę. Także lecimy. Yy, snajperka była na górze. Gdzie to było? Gdzie to było? To było tutaj, dobra. Czyli to było na... Tutaj i w lewo, dobra. Lecimy, nie tutaj, to było jeszcze dalej chyba. Nie, to nie było tutaj. Czekaj, jak to... Nie, tutaj w lewo, rzeczywiście. Tutaj. I tutaj. Dokładnie tak, lecimy. Bo tutaj, żeby kontynuować dalej, musimy też właśnie przygarnąć tą snajperkę i iść dalej. Idziemy, idziemy. Dawaj, Ethan. Przed chwilą właśnie skończyłem robić, a raczej e, skończyłem robić część napisów za pomo- e, dzięki pomocy również Joxsara, który sam te napisy robił. E, posegregowałem je i kurde, jak on wstał, ja naprawdę zaraz dokończę. Ym, posegregowałem te napisy i udało się zrobić część, czyli dwadzieścia minut napisów zrobione są na razie. Yy, dzisiaj jeszcze dokończę. No i postaram się zrobić oczywiście pod każdym filmem te napisy oczywiście, żeby było wszystko ładnie, łatwo zrozumieć. Wezmę ten wytrych. A tam mamy snajperkę, do której się teraz udam. Proszę. Proszę bardzo, na to czekałem. Ym, cztery pociski, myślę, że wystarczy. Sobie jeszcze to posegreguję.
Okej, to se dam tu mniej więcej. Amunicje będą w tym miejscu. Se to tak dam, posegreguję. Nóż będzie w tym, to będzie tu. Po prawej będą apteczki, a takie rzeczy, takie wytrychy też myślę, że koło apteczek, więc... Albo nie, zrobimy, że to będzie bardziej tak mm, na dole, z prawego rogu i będzie git. Dobra. Lecimy z koksem. Patrzcie, co to jest, kurde. Ja to widziałem wcześniej, jak tu wchodziłem. Kurde. Ja pierdzielę, to jest już tu? No, no. Jak z tym walczyć? Chyba bym musiał zużyć... Patrzcie, ile tu ma tego! LOL! Tysiąc C lej. Tysiąc sto pięćdziesiąt lej ma. Taki jeden chłop. Opłacalna oferta, nie pogardzę. Nie pogardzę. Dawajcie mi, co to jest? Amunicja, kurde, jak on... Wypierdzielaj mi stąd. Dużo tych lei mają, rzeczywiście. O, dobra. Do snajperki amunicja, dobra. Kolejny, kolejny. No bez przesady. O nie, spadł tam. Kurde. Abym dostał od niego te leje. Dobra, no. Gdzie oni są? Jakie to jest głośne, Boże. Zostaw mnie, fajfusie jeden. Dawaj leje, kurde. O, ten biedak miał dziewięćset, co za typ. Dobra, ja w ogóle tędy nie, ma, nie miałam iść. Ja chyba muszę bardziej się poruszać górą. Z tego co widzę.
Ja się nie będę na razie odzywać za bardzo, żeby te... Kurde, te gówna mnie nie przegłuszały za bardzo. Mm, aha. Na górę miałem, ja pierdzielę. W ogóle mogłem na górę? Nie wiem. Dobra, przynajmniej tutaj ich nie będzie. Aha, to jest ta winda, dobra. To dlatego. Dobra, do, do tego by się jeszcze przydało trochę amunicji. No do pistoletu, bo trochę zużyłem, rzeczywiście. Do strzelby wydaje mi się, że jest ok. No do tego pistoletu teraz najbardziej bym potrzebował. Szczerze mówiąc. Tędy nie wejdę. Kurde, no to cały czas nie daje mi spokoju. Teraz pytanie, czy mogę jechać na górę po prostu? Nie no, chyba nie mogę. Hmm. Tędy, tędy nie. A jakbym poszedł tutaj bardziej? Też nie. A może? A może? Kurde, co ja, gdzie ja wchodzę w ogóle? A może jednak, no patrzcie. Jak wykminiłem. Dobra, no nie. Tu jest rolka, patrzcie. No dobra, wezmę to, bo się przyda na pewno. Tym? Tutaj?
O kurde. Mało brakowało, bym powiedział.
Okay, I should be able to get out with these.
Dokładnie tak, to jest ostatnia maska już, kamienna. Także co, no to możemy lecieć. Lecimy. Dosyć łatwo poszło, jak się okazuje. Dobra, tędy. No i tu. Okej. Lecimy. Tędy chyba. No weź ty kobieto, Boże święty! Spitalaj kobieto, co ja ci zrobiłem? Jezus Maria! Fuck, fuck, fuck. Dawaj, dawaj. Um, no, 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 tutaj gdzie jest ta ma maska? Kurde, tu jest. Idzie, idzie, idzie. Otwierać mi to! Jezus Maria! Otwierać! Ona już tu chyba nie wejdzie. Miejmy kurde nadzieję, że tu nie wejdzie. Już mam dosyć. Jeszcze raz ją spotkam, to nie roz... Nie no, ja kończę grę, dobra. Nie no. Takiej super gry nie można skończyć. O, w ogóle sobie nadrobiłem tę amunicję do pistoletu, super. Może nie skończę grę, jak ją zobaczę, ale jak zobaczę ją znowu, to naprawdę nie. To ja nie wytrzymam po prostu. Ile razy można być przez nią goniony, no. Co to kurde, trumna? Trumna. A to kto? No, raczej nie mogę powiedzieć, bo nie wiem. O. Kto? No znowu ty! Ło! Wow! Masz ty kurde. Ja pierdzielę. No nie, jeszcze... Jeszcze ten sztylet. Co się dzieje?
Co to jest do cholery? Co to jest? Co to jest? Ja się pytam. Ale przerąbałem, kurde.
Looks like your outside matches your inside. Psycho witch.
Fuck. Padaj, kobieto. Patrzcie, ile rzeczy. Kolejny boss. Nie no, kurde. Paduwa! Patrz, ile amunicji do tego.
Besides Miranda, you're the only one to ever see this form. Too bad you'll pay for it with
On tu nie wejdzie. Ja pierdzielę, może się myliłem! Ja pierdzielę, co to jest? Paduwa mi! Co się dzieje? Gdzie on jest? Wow! Co się tu dzieje w ogóle?
Talk about saving your daughter when you murdered mine!
Co się tam dzieje?
You can run, but you can't hide!
What the fuck? Jakaś armia kleszczy się na mnie rzuciła. Nie no, nie trafię jej.
Eat you! I'll eat you!
Nie tym ogonem, kurde.
Oh, just give up! Your daughter belongs to us now!
What? Co się tu dzieje?
Rose is our only hope! We won't hand her over to the likes of you!
Dobra. Lecimy, kurde.
This is punishment! Take it!
Wypadł z tym robactwem, ja pierdzielę. Dawaj. Gdzie on jest? Tu jest. Masz, kurde.
I'm going to enjoy bathing in your entrails. Behold my glorious wing! Oh!
Trafiłem ją.
Pay for your sins with your life!
Dobra. O kurde!
There's no...
Wow! Trafiłem! Okej. Super.
Yes! Not enough blood. More! Need your flesh!
Na górę, na górę!
Got nowhere else to go, Ethan! Come, don't be shy. Show me your terror.
What the fuck?
Time to die! I'll eat you up, every last morsel.
Co się tu dzieje? Proszę państwa.
Winters! Too late! You'll never see your rose again! Succumb to your despair!
O nie!
Curse you!
No to ją mamy z głowy teraz. Kurde, co tu się wydarzyło? Dobra.
You're the one who's cursed.
Dobra, ja pierdzielę. Tyle dobrego, że się udało.
Oh.
Ah, looks like I'm getting out of this place.
Okej, teraz jesteśmy już poza zamkiem, a raczej
Rose.
próbujemy się wydostać stąd. No i nasze zadanie to jest dalej, żeby szukać Rose, bo okazało się, w-, że w zamku jej nie ma. Co jest na nasze nieszczęście, bo tyle drogi, a jej się oka-, okazało się, że jej po prostu tam nie ma w tym zamku. No to słabo. Ale dobra, patrzcie, ile mamy amunicji. Przygotowani jesteśmy na wszystko. Swoją drogą bym jeszcze znalazł coś do snajperki. A pistolet jest git, nawet dużo mam. Dobra, to lecimy dalej, chyba tam. Nie, tu? Czekaj. Nie, no oczywiście, że nie tu. Główną bramą raczej. O, dobra, to tak jak myślałem, że będzie. Okej, jesteśmy w, jak... w jakiejś jaskini. O, trofeum dostałem. Kurde. Mięso, patrzcie. To normalnie teraz wbijemy wszystkie. Dajcie mi jeść, kurde. No, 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 kurde. Nie uciekaj mi. Jeszcze. Dobra. Taki pomysł mi do głowy przyszedł, ale trofeum jest, więc fajnie. Okej. Jak tutaj teraz... To jest pytanie. Jak tam dalej przejść?
Great ones, hear our voice together as one in reverence. We call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands.
Aha, to tędy.
As the midnight moon rises on black wings, so we make the sacrifice. As the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end. In life and in death, glory to Mother Miranda.
Hey, remember me? I almost died up at that castle. Tell me what is going on around here.
How can a man be almost dead?
That's a question for the wise.
You know what I mean. And I still haven't found Rose. Where did Mother Miranda take her?
<laughs> You're too late! Or maybe almost too late. The child will be sacrificed, life for life.
What kind of sick medieval shit is this? She's just a baby.
The crests of the four bloodlines may open the path you seek.
Will you please stop talking in riddles? I just want to find my daughter.
It's only a riddle if you don't know the answer.
Wait a second. That looks familiar. Hey, hey, wait!
O kurde. To wygląda podobnie, tylko podobnie do czego? Hmm. To jest ciekawe. Mamy klucz. Coś mi się tutaj w ogóle itemy nie wczytują, ekwipunek, nie wiem dlaczego. O, dobra. To sobie dam bardziej na tą stronę. Apteczkę dam tutaj, proszę. To dam tutaj. No i tutaj to dam już, dobra. Coś tam miałem w... To było... Yy... Aha, to, dla... to to jest to, dobra. Ale to nie jest oczywiście to. No nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Trochę mi się kojarzy z tym zamkiem, ale to pewnie nie to. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Okej, otwieramy. Tym razem mamy pewność, że jak będziemy to otwierać, to nie, od, nie odetnie nam łapy.
Is this...
To jest jakaś gala, jakaś tutaj ceremonia się odbywa zawsze, czy coś w tym stylu. Czy ja nie mam przypadkiem tego tu dać? Nie.
Hmm. Coś na pewno musimy tutaj dać, ale co? Tego jeszcze nie wiemy, ale dobra. Trochę już ten odcinek trwa, także tutaj sobie zakończymy. Jeśli wam się on podobał, nie zapomnijcie o łapce w górze. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć.